Cześć, witajcie, ja nazywam się Katarzyna Pura, a w moich rękach Lenovo Yoga Tablet dwa osiem cali. Jeżeli ktoś oglądał recenzję jego większego odpowiednika, czyli dziesięciocalowej wersji, mm, może mieć déjà vu, bo będę się powtarzać i to zaznaczam już z góry, żeby nie było później dla mnie e, jakichś wątów. Mm, tak, no urządzenie przede wszystkim ma tą fajną nóżkę, e, która naprawdę przydaje się podczas codziennego użytkowania. E, nóżka to jest metalowa, niestety, no niestety metalowa, no właśnie, bo każdorazowe położenie jej na jakiejkolwiek powierzchni powoduje rysowanie się tej powierzchni, no i ten charakterystyczny, niezbyt przyjemny dla ucha dźwięk. E, no i podczas pisania na klawiaturze ekranowej niestety ten tablet może nam uciekać. Ale dzięki nóżce możemy urządzenie postawić pod takim kątem. Jeżeli chcemy zrobić to pod większym kątem, no to już niestety urządzenie będzie nam się chwiało i przewracało. Urządzenie możemy oczywiście trzymać w dłoni, w bardzo wygodnej pozycji, zresztą zwłaszcza do czytania czy przeglądania stron internetowych. A możemy także powiesić na przykład w kuchni, żeby mieć na widoku bezpośrednio przed oczami przepisy kulinarne, ale możemy również postawić pod kątem, który umożliwia nam swobodne pisanie na klawiaturze ekranowej. A wygląda to mniej więcej tak. No i nie trafiłam w klawisz, no widzicie jak to jest. Teraz nam się ładuje tabletowo. Mamy do naszej dyspozycji ośmiocalowy ekran, którego rozdzielczość to tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc dwieście pikseli. Dokładnie taka sama jak w wersji dziesięciocalowej, dzięki czemu czcionki są jeszcze bardziej ostre, jeszcze bardziej czytelne, no po prostu wyśmienite. Oczywiście zarówno jeśli chodzi o przeglądanie stron internetowych, jak i czytanie P D F-ów w poziomie, jak i w pionie. Nie trzeba przybliżać treści, żeby stały się jeszcze bardziej czytelne, bo one po prostu już takie są. W końcu zastosowana rozdzielczość robi swoje. Przejdźmy może od razu do P D F-ów, skoro o tym mowa. Oczywiście dokładnie tak samo jak w przypadku dziesięciocalowego modelu, także i tutaj mamy do czynienia z interfejsem użytkownika przypominającym iOS, ale o tym za chwilę. W ośmiocalowym modelu P D F-y wczytują się w niesamowicie szybkim tempie. Jak mogliście tego doświadczyć wcześniej w recenzji dziesięciocalowego, tam wczytywanie trwało nieco dłużej i plik ważący dziewięćdziesiąt pięć mega niecałe również wczytuje nam się bez problemu. Widać tutaj jedynie takie mikro przycięcia podczas przechodzenia z jednej strony na drugą, podobnie jak na stronach internetowych.
No i tak fajnie działają sobie P D F-y. Przejdźmy jednak do interfejsu, o którym już zaczęłam mówić. Przede wszystkim w oczy rzuca nam się ogrom aplikacji zainstalowanych na ekranach domowych. Niestety Lenovo już tak ma, że nie umożliwia nam przechodzenia do widoku tego z poziomu na przykład tutaj jednej ikonki znajdującej się na środku ekranu. Niestety jedyna rzecz, jaką możemy zrobić, by uporządkować te aplikacje, to pogrupować w foldery. Tak już Lenovo ma i tego chyba raczej nie zmieni. Z góry wysuwana belka jest dość nietypowa. Nie jest to belka systemowa znana z Androida. Mamy tu bowiem belkę z powiadomieniami i ustawienia tychże powiadomień. Możemy tutaj ukryć pasek z powiadomień, możemy zmienić ustawienia paska stanu i wyświetlić wskaźnik akumulatora albo procentowy, albo graficzny. Widać od razu, że się zmienił. Ja preferuję procentowy. Możemy wyświetlić bieżącą szybkość sieci, jeżeli kogoś to interesuje. Możemy sprawić, by nie pojawiały nam się powiadomienia o zrzutach ekranu. No i mamy tutaj jeszcze kilka innych ustawień. Jeśli kogoś interesuje, może oczywiście sobie w tym momencie to wszystko przeczytać. A gdzie przechodzi się do ustawień ogólnych samego tabletu? W życiu byście na to nie wpadli pewnie. Wysuwamy belkę z dołu, tak jak ma to miejsce w iOSie. No i mamy tutaj skróty do wybranych ustawień. Przede wszystkim Wi-Fi, połączenie danych, tryb, G P S, uśpienie, Dolby, wiele okien, tryb samolotowy, Bluetooth i autoobracanie. O trybie wielu okien za chwilę. Natomiast po prawej stronie mamy przejście do aparatu, do ekranu blokowania, możliwość zrobienia zrzutu ekranu, przejście do trybu inteligentnego Lenovo. Tu z kolei mamy całe mnóstwo ustawień, które są najważniejsze w przypadku tego tabletu. Możemy ręcznie decydować, w jakim ustawieniu znajduje się tablet, czyli stojący dotykowy odczyt wstrzymanie lub też niestandardowy. Wyświetlacz może przybierać różne kolory, a właściwie odcienie tych kolorów. Mogą być one żywe, normalne lub pastelowe. Widać, że te kolory zmieniają się. Ja chyba jednak wolę normalny. No i mamy też tryb muzyki Dolby. Możemy wybierać pomiędzy muzyką, filmem i grą. Musicie mi uwierzyć na słowo, że ten tryb Dolby naprawdę robi tutaj różnicę. Przede wszystkim trzeba zauważyć, że dźwięk stereofonii jest, może inaczej, dźwięk jest podbity, bardziej doniosły, a efekt stereofonii jest po prostu bardziej słyszalny. Za chwilę postaram Wam się to zademonstrować, jednak przejdźmy jeszcze na chwilę do tej belki. Mamy wiele okien. Jeżeli opcja ta jest włączona, pojawia nam się dodatkowa ikonka służąca właśnie do tej funkcji, do włączania tej funkcji. Natomiast jeżeli nie chcemy jej używać, możemy po prostu ją wyłączyć i automatycznie wtedy z belki znika. Wiele okien to tak naprawdę możliwość korzystania z kilku aplikacji w dwóch oknach.
Z dwóch jednocześnie, ale z kilku ogólnie. Mamy tu do dyspozycji pocztę, galerię wiadomości, przeglądarki internetowe w postaci dwóch, przeglądarkę plików, kalkulator, film i tyle. Jak to wygląda? No, no proszę bardzo. Galerię sobie otwórzmy w jedną stronę, przeglądarkę internetową po drugiej stronie. No i używamy sobie symultanicznie z jednej strony przeglądarka, z drugiej zdjęcia. No i możemy oczywiście zmieniać wielkość tych okien, z tym, że minimalna wielkość okna musi zajmować jedną czwartą ekranu, tak by drugie okno zajmowało maksymalnie trzy czwarte widoku ekranu. Możemy oczywiście zamknąć jedną aplikację, druga wtedy pozostaje otwarta. No i automatycznie przeszliśmy tutaj do galerii. Mamy w tej galerii zdjęcia wykonane tylnym i przednim aparatem. Wykonane zostały w tych samych miejscach, co w przypadku Lenovo Yoga Tablet dwa dziesięć, jak również Venue siedem i Venue osiem, więc możecie sobie porównać, jakie zdjęcia robi zarówno przednia, jak i tylna kamerka w przypadku tych czterech urządzeń. Po przejściu do ustawień samego urządzenia możemy zobaczyć, że oferuje nam Androida w wersji cztery cztery dwa KitKat i nie mam pojęcia, wyprzedzając Wasze pytania, czy otrzyma Androida pięć zero Lollipop. Mam nadzieję, że tak się stanie, tym bardziej, że nie jest to przecież stare urządzenie, dopiero co weszło na polski rynek. Mamy tutaj możliwość tworzenia trybów użytkowników. Co ważne, możemy wybrać jeden z trzech trybów. Użytkownik pełnoletni, nieletni i profil ograniczony, dzięki czemu możemy wybrać, które treści, która zawartość urządzenia ma być dostępna dla tego użytkownika. Akumulator ma pojemność sześć tysięcy czterysta miliamperogodzin i wystarcza na od pięciu i pół godzin pracy do nawet trzynastu, więc jeżeli korzystamy z urządzenia przez tylko kilka godzin dziennie, nie ma żadnego problemu, by sprzęt wytrzymał nawet i kilka dni. Urządzenie oferuje szesnaście giga pamięci wewnętrznej, z czego w tym momencie mam wolnych trzy i pół. A jeżeli chcecie się dowiedzieć, ile urządzenie oferuje faktycznie dla użytkownika miejsca po wyjęciu z pudełka, musicie zajrzeć na tabletowo do recenzji. Jako że urządzenie oferuje L T E, możemy wysyłać z niego S M S-y, nie możemy natomiast dzwonić, ale możemy również korzystać z internetu i ten internet udostępniać innym użytkownikom. No i tak jak widzicie, widzicie tutaj nie ma z tym żadnego problemu. No i to tak naprawdę z ważniejszych funkcji to tyle. Jeżeli macie jakieś pytania, ja oczywiście standardowo jestem do Waszej dyspozycji, ale zalecam jeszcze, jeżeli chcecie, zajrzeć do recenzji Lenovo Yoga Tablet dwa dziesięć. Tam, jeżeli w tym wideo coś pominęłam, to na pewno tam wszystko znajdziecie. A jeszcze oczywiście zapomniałam o tym, żeby odtworzyć Wam jakiś filmik, w którym będzie e, można sprawdzić, jak radzą sobie głośniki. Przypomnijmy, że włączony jest tryb Dolby.
A teraz wyłączmy go na chwilę. Słychać różnicę, prawda? A teraz włączmy film. No czy tego chcemy, czy nie, wyraźnie słychać różnicę pomiędzy poszczególnymi trybami. I bardzo dobrze. Przejdźmy zatem do gier. Sprawdźmy, jak urządzenie to radzi sobie z wymagającymi tytułami.
Get out of my way. What do you do for fun round here?
Grove Street. Home. At least it was before I fucked everything up.
Hey, Ufa.
Thanks. Might come in handy. Keep on bleeding.